I witam was wszystkich ponownie w kolejnym odcinku z serii Pograjmy w Grida dwójkę. Więc przejdźmy dalej
In race events, the aim is to cross the finish line ahead of your competitors.
do następnego wyścigu.
You're gonna need all of your driving skill to make your way through the pack and bring home the win.
Kalifornia. Ford. Więc jedziemy Fordem.
Avoid the rock faces, grass banks, and ditches by the road. They can turn your car over if you crash.
No to jedziemy.
New Union is one of the best-known racing clubs in the U S. Finish in the top three to get their attention.
Zobaczymy, czy uda nam się wygrać. O! Kurde, no nie no. Dobrze, że przynajmniej teraz działa mi ten
That's okay. There's a lot that can go wrong on a race day. Let's see how that could have gone. Just select the point in the replay that you want to resume from and hit flashback.
flashback. Co wspomniałem w pierwszym odcinku, nie chciało mi za bardzo coś, coś działać. Nie wiem, czym to mogło być spowodowane. Nie doszedłem do tego. W każdym bądź razie, jak widać, no, teraz działa. No i znowu będzie potrzeba użyć flashbacka. Może wystarczy. Zobaczmy. Gra jest naprawdę przeciekawa, fajnie, fajnie, fajnie jest zrobiona. Nie wiem, dawno, dawno się nie bawiłem tak fajnie grając. Tym razem obeszło się bez. Ciekawe, czy się uda wygrać. No, jak pamiętacie, poziom jest medium, czyli średni. Z tym, że zniszczenia samochodu są tylko do efektu wizualnego. No i znów wywrotka. Całe szczęście, że jest taki, taki tryb, bo trzeba było powtarzać wyścig. A tak to troszeczkę się cofniemy i jedziemy dalej.
No, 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 no. Dobra. Aha.
Using too much time to care.
Najechałem daleko. Dobra, dobra. Już, dobra. Czyli zawsze wiedziałem o tym, że auta amerykańskie są dość mocnawe. Może nie aż tak wysokoobrotowe jak te takie o z Need for Speeda. Aczkolwiek też mają trochę obrotów. No, udało się wygrać. Jest pierwsze miejsce. Minuta trzydzieści sześć.
One race, one win. Pat's gonna be impressed.
No to przejdźmy dalej. trzy i pół tysiąca fanów. A ilu przybędzie? Dojdzie do pięciu. O, sześć tysięcy. No, no.
Okay, boss. Well, your performance has got another club interested, the Transamerica Pacers.
Nie wiem, nie zwróciłem <laughs> uwagi co do, co do tego, co do tych dwóch Nissanów, ale wybrałem czerwonego.
You'll need a Japanese build. Good choice. You got the option to take any of the cars you own for a test drive. It's a good way to test out the limits of the car before you head into competition. Sponsors are another great way to get your name out there. Each time you advertise a sponsor on your car, they'll offer you an objective.
Pozwólcie, że wybiorę trzech sponsorów, których
Sponsors are another great way to get your name out there.
miałem kiedyś grając u kolegi.
Each time,
Akurat też jeszcze szukamy tylko tora. Jest. Jest tor. Każdy ze sponsorów daje coś innego, ma różne wymagania.
have a look at your available livery options.
Przykładowo są przyjechać tam pięć sekund przed jakąś inną osobą. Za to, dosta-, jeżeli tak wykonamy taki obiekt w czasie jakiegoś tam danego wyścigu czy coś, to otrzymamy więcej widzów, tak jakby tych fanów, nie? No teraz wybierzmy sobie skórkę i model. Mi się podoba coś takiego, także tak zostawimy. Jedyny błąd tego, że nie widać to jakoś z boku, ale myślę, że powinien fajnie wyglądać. Troszeczkę trzeba się pozastanawiać, tak. Czarny metalik. No jednak nie.
Cóż tu mamy? Trzeba chyba wszystkie kombinacje posprawdzać, wszystkie kolorki. Jak to by będzie wyglądało? Zobaczmy. <clears throat> Kurde, to biurko moje skrzypi troszkę. Muszę to kiedyś ponaprawiać. To troszeczkę przeszkadza. Taki podwójny kolorek, nie wiem, zachodzi, może przechodzi jak, jak pod różnym kątem. Taki żółto-niebieskawy. Następnym kolorem to raczej ustawimy metalik, ale czarny. A może jakiś inny? Jak to by było wyglądało? Z czarnym. No, tak wygląda, bo wygląda. <clears throat> Taki nie jest głupi. Chyba raczej zostawimy coś takiego. Coś takiego. Podoba, podobają mi się takie kolory. Znowu za bardzo kolorowy też nie może być. Tu też znowu chwileczkę trzeba się zastanowić, ale chyba coś pod niebieski. Albo czerwony. A jednak fioletowy. Szybka decyzja, nie ma nad czym się zastanawiać. Teraz popatrzmy, jak to wygląda. No dość fajnie. Z przodu może taki nietypowy, ale z boku ładny, ładny. Oczywiście. Do tego dojdzie numerek na pewno dziewięćdziesiąt dziewięć, bo zawsze taki chciałem mieć.
Prawda, że ładny? Trochę może zanudzam, przynudzam, ale powinien być. Nic już nie będę kombinował. Numerek dziewięćdziesiąt dziewięć. O, nie ustawiłem coś, to jeszcze raz. dziewięć, dziewięć. Sponsorów już mamy. Wybierzmy sobie jakieś felgi. Te są fajne. I tak chyba zostanie. Czy zapisać to tylko do danego wozu, czy zapisać to do wszystkich? Przypiszemy do wszystkich. Tak, nie będziemy musieli zmieniać to.
Are we ready to go? Check your race calendar and see about getting a win.
Tak, sprawdzimy kalendarz wyścigów, zobaczmy tryb kariery.
Okay, so you've got a few choices now. You can continue competing with New Union. You can accept the invite to meet the Transamerica Pacers, or if you want to get some practice in, I've organized a test drive at Indianapolis anytime you need it.
Zostały nam dwa wyścigi w Chicago. Cztery okrążenia na torze Marina City. I pojedziemy już naszym nowym Nissankiem. No ładujże się szybciej. <laughs> Dobra.
The roads are wide here, so make sure you use all the runoff to help carry your speed.
Jest nasz bolid.
Harrison Carter is the main man around here. Show him you're up for the challenge.
Zawodnicy, przeciwnicy raczej. Startujemy z szóstej pozycji.
You've done well against New Union before.
Jedziemy. Tak.
Keep it up and they'll see you mean business.
Na długo nas nie wyprzedzi. O! Małe otarcie. Ale chyba nam coś odpadło. O kurde. No ale się ryje. Nie wpychaj się tak, gościu. Zawsze to chciałem zrobić.
You can outmaneuver him, get past and take his place.
No to było fajne. No nie no. Przesuń się. Co za gnida nie puści nas. O, masz. O, dwóch. Ładny to był, ma ładny manewr.
You're in the top three. Try and make it a win.
Został nam jeszcze dwóch.
Three laps left.
Trzy okrążenia do końca. O. No teraz troszkę za wcześnie. Użyjemy wstecz, bo to by wyjść lepiej. Dobra, pyk.
Okay, ease up on the aggression.
Kurde. Przydałoby się trochę opanować bardziej tą kierownicę. Czyli kierownicę. Ten samochód. Bo tu gram na klawiaturze, nie na kierownicy. Ale kwestia przyzwyczajenia idzie coraz lepiej. No kurde, co za męcisław. Tak. Powtórzenie, taka sama akcja prawie, że.
Two laps left.
Wiem, wiem. Dwa kółeczka do końca. No co za gnida. Może to moja wina? Powinienem uważać bardziej. O, teraz i prawie się udało. Ale prawie robi wielką różnicę. No jedź, zbieraj się. No jaki ham. Drzwi mi odpadły.
Just five seconds is all that stands between you and first place.
Prawe.
Push.
No to było super. Ale chyba tego pierwszego już nie uda się dogonić. Jeszcze mnie ten wyprzedzi. No, wypadł.
Last lap, second place. You can do this.
No, spróbujemy. Chyba nam się nie uda. O, kurde. To było przechlapane. Dobra, wystarczy. Hamuj, hamuj.
Every corner counts now. Five second gap to first.
Ach. Stłuczki się nie udało uniknąć, ale jedzie. Kurde. Jeszcze mnie wyprzedził, no. Naprawdę.
Second place.
Chce mnie wyprzedzić. Odpuściłby, pojechałby sobie na pączki. <laughs> Pierwszego już raczej nie dogonimy. Czyli nie dogonię. No tak, jak będę tak po bandach jeździł, no to na pewno.
Trudno, drugie miejsce też nie jest złe. Zawsze mogłoby być pierwsze.
Okay, that's the first car across the finish line. Top three against New Union is not easy. Nice work.
No, dzięki. No. A gdzie jest? Nie ma go. To jedziemy dalej. No niestety. Ukończyli na drugim. I ile teraz fanów? No. osiem tysięcy sto dwadzieścia pięć. Z sześciu. No.
All right, you're trying to sell the potential of the W S R to Transamerica Pacers. You need to make a good impression by giving them some worthy competition.
Miami Race. I znowu Nissankiem. Dobrze się nim jeździ. Troszeczkę taki...
Miami is a tough track. High-speed straights into tight technical sections can catch you off guard. Be careful.
Jedziesz, Wudek, jedziesz. O, teraz z ósmego. Zaraz ich wyprzedzę. Au. Przesuń się. Cześć na razie, pozdrówka razie. Oj, kurde. Ała. To bolało.
Come on, take your chances. I want you in the top of the pack.
Kurde, co za... Ale pomógł mi trochę. Trochę mi pomógł. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Chyba na tym zakręcie troszeczkę straciłem. Masz w dupala, haha.
Only two laps remaining.
Dwa okrążenia jeszcze do końca. Wio, wio, jedź.
Muszę to wygrać, muszę. Ach, kurde, ja zawsze. Jak nie w lewo, to w prawo. Panda. Trochę zagięłem. Nisanka. O, to mogło być dobre. Ale nie było złe. Mogło być gorzej, a mogło być i lepiej. No, jedzie, bo nie dogonię. Haha, już jesteś mój. Goodbye, Blue Sky. O kurde. Teraz można powiedzieć, znowu w życiu mi nie wyszło.
You just drove the fastest lap of the race.
Wiem, wiem, to najszybsze okrążenie, okej. Ale czy się uda? To było nawet całkiem, całkiem. Już jest mój. Zginiesz marnie. Aha. Udało się.
Okay, boss. In a first. Keep it there.
A teraz nic nie zepsuć, nic nie zepsuć. Ach, przytarłem trochę znowu. Lewy bok goni mnie, goni. Będzie chciał mnie wyprzedzić. O, ta gnida. No kurde, wypadł.
You can take that place back. Dig deep.
Tak, mhm, pokazałem. Skuteczność normalnie stuprocentowa. Nie dam mu, nie dam mu, nie wyprzedzi. Au. Kurde, no, no, tak, tak, o, tak, najlepiej, no fajnie. Dobrze, że jeszcze mam tego flashbacka. Czy flashbacka? Flashbacka. Niech będzie jak chce. Jest. Pierwszy. Czyli zero pięć.
Great win. If we can get New Union on board, we can count on other clubs taking interest too.
Fani, przybywajcie. dziesięć, jedenaście, sto dwadzieścia pięć. jedenaście tysięcy sto dwadzieścia pięć fanów.
Okay, you've done well against New Union, so I think you're ready for a new challenge.
Gdzie tam do miliona?
There's an invite to compete against face-off specialists, the Transamerica Pacers. I want them in the W S R, so race to impress.
Nie, face-offa na razie nie, bo to już będzie trwało troszeczkę.
So, just like before, you've only been invited to one event with the Transamerica Pacers.
Popatrzmy. W Chicago.
If you can show them you've got what it takes to keep up with them, I'm sure they'll...
Ale mamy... O.
Your driving has caught a manufacturer's vehicle challenges allow you to win additional cars for your garage, which you can then use in other events.
Tak. Pojedziemy o samochodzik.
All you have to do is beat the target time, and the car's yours.
Tak. O Nissana Silvia Spiek. dziewięćdziesiąt osiem metrów. Najdłuższy drift chyba. Nie doczytałem.
Miami is a tough track.
Miami.
High-speed straights into tight technical sections can catch you off guard.
No.
Be careful.
trzy, dwa, jeden. Poszli.
You need to improve your performance through Sector one.
To będzie chyba proste. Zobaczmy, jaki czas uzyskam. Na razie idzie całkiem świetnie. Oj, wiedziałem, to zawsze chyba przy takiej prędkości się uderzy. Zobaczmy to. No coś pięknego. Coraz lepiej. No to, no tak. Te dwa zakręty na tej mapie coś mi nie wychodzą. Tutaj dość dobrze nawet, nawet, nawet. Niepotrzebnie przyhamowałem, ale jedziemy dalej. I tu, o tak, tu jest na prostą start meta. Zawsze gdzieś tam obrysuję prawy. Udało się odblokować Nissana.
Nice driving. Pat will have it transported back to the garage right away.
Minuta trzy, dziewięćset czterdzieści siedem. Gdzieś już kojarzę taki czas, że już był, że się udało. No ba, na której miałem być? Na trzeciej? Jak tylko sam jechałem? No i ile fanów?
jedenaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć.
So you see what happens when you push yourself? You've got so just like before, you've only been invited to one event with the Transamerica Pacers.
No, zostały nam face-offy, że tak powiem, w Chicago,
So just like before, you've only been invited. Face-Off is a one-on-one, no-holds-barred charge for the line.
ale nie będziemy jechać. To są tryb pojedynczych wyścigów, znaczy pojedynczych wyścigów.
There are no penalties for contact. Just remember, you can push hard, but so can they.
Jeden na jeden. Kto wygra, przechodzi dalej. A ja z wami się już na tą chwilę chyba będę żegnał. Zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć i wpadnijcie do W D K na kanał.